Jeszcze tylko chwila i otrzymamy potężną dawkę piłkarskich emocji. Jesteśmy na PreZero Arena i wraz z Państwem będziemy przyglądać się starciu tych drużyn. Która strona wykaże się większą determinacją? Już niebawem się przekonamy. Witam Państwa, Tomasz Smokowski, a razem...
No, teraz zrobiło się groźnie.
Gol, proszę Państwa! Złota bramka! Decydujące trafienie!
Brawo! Wielka sprawa! Tym golem wygrywają cały mecz! Na powtórce widać podanie wymierzone idealnie, jak w jakiejś grze komputerowej. Chyba trudno o lepszą sytuację, choć przy okazjach sam na sam czasem niełatwo zdecydować, czy lepiej postawić na siłę, czy technikę. W tym wypadku udało się mocnym strzałem umieścić piłkę w siatce.